Znajdujemy się przed stadionem Cracovii, w miejscu, w którym swoją wizytę na stadionie Pasów rozpoczynają kibice drużyn przyjezdnych. O tym, dlaczego na stadionie Cracovii można czuć się bezpiecznych, porozmawiamy dzisiaj z szefem bezpieczeństwa MKS Cracovia.
Ireneusz Smaś, kierownik do spraw bezpieczeństwa MKS Cracovia. Przedstawię Państwu pomieszczenie robocze punktu dowodzenia, dokładnie monitoring. Potocznie nazywamy to Big Brotherem, dlatego że znajduje się tu ogromna ilość kamer zintegrowana dokładnie z wizją. W tym momencie możemy określić położenie każdego kibica, który znajduje się na stadionie, przejrzeć całą drogę, jaką przebył od momentu wejścia na stadion do momentu zajęcia miejsca na trybunie oraz jego powrotną drogę ze stadionu. Dokładność kamer jest bardzo wysoka, możemy tutaj zlokalizować numerek na krzesełku porządkowy, który znajduje się na trybunie, także wielkości kilku centymetrów przedmioty możemy zlokalizować z takiej kamery bez problemu. Charakterystyczne cechy, rysy twarzy lub blizny, które występują u poszczególnych osób, możemy na podstawie tego nawet takie elementy tutaj rozpoznać przez kamery. Z tego miejsca możemy obserwować obiekt z 250 kamer, łącznie z kamerami biometrycznymi. Cały teren przyległy do stadionu, ulice sąsiadujące, obiekty również są w zasięgu naszych kamer. Także ten monitoring jest wykorzystywany tutaj na co dzień, nie tylko w trakcie meczu, ale również w dni powszednie. Cały zapis zarejestrowany na co najmniej rok czasu. Wszystkie mecze mamy zgrane od początku stadionu, w pełni ze wszystkich kamer. Przedstawię Państwu może lokalizację poszczególnych służb, które znajdują się w tym pomieszczeniu. Znajdujemy się tutaj przy stacjach roboczych operatorów monitoringu. Pracuje tutaj 6 osób na każdym meczu. Na końcu znajduje się stacja dowodowa, na której gromadzimy i zapisujemy dane z eventów, jakie się tutaj wydarzyły oraz różnych zajść. System domofonów. Mamy tutaj telefony alarmowe, domofony zamontowane we wszystkich windach. Każdy kibic, który ma jakikolwiek problem w windzie, może połączyć się tutaj z naszym centrum i uzyska pomoc podczas meczu. W tej części znajduje się panel, który steruje wentylacją, klimatyzacją, oświetleniem całego obiektu. W każdej chwili jesteśmy w stanie ustawić przedział czasowy, aby uaktywnić dane media. Po prawej stronie panel pożarowy, cały system sygnalizacji pożaru wraz z systemem DSO również tutaj mamy wyprowadzony. Cały czas dostęp, możemy alarmy odbierać, weryfikować, kasować, ewentualnie uaktualniać urządzenia.
W tym miejscu przebywa sztab policji, dowódca zabezpieczenia, zastępca, dowódca, który zajmuje się koordynacją ruchu drogowego w okolicach stadionu i ulicach przyległych. Pomieszczenie robocze kierownika bezpieczeństwa. Ostatnie pomieszczenie znajduje się na samym końcu monitoringu. Znajdujemy się w pomieszczeniu roboczym kierownika bezpieczeństwa. Z tego pomieszczenia kierujemy całością zabezpieczenia. Wszystkie służby tutaj są zintegrowane. Ochrona, policja, straż pożarna, straż miejska, operatorzy monitoringu. Dodatkowo mamy możliwość emitować komunikaty alarmowe za pomocą tego urządzenia. Jest to panel systemu DSO wyprowadzony właśnie specjalnie po to, aby można było w każdej chwili bez problemu nadać komunikat, ewentualnie zarządzić ewakuację całego obiektu. Po wciśnięciu tego czerwonego guzika mamy zasięg w całym obiekcie. Wszystkie głośniki systemu DSO emitują nasz komunikat. Aktualnie znajdujemy się w pomieszczeniu monitoringu. Dokładnie jest to stacja dowodowa. W tym miejscu przejmujemy wszystkie dane, które przekazują nam operatorzy monitoringu. Zapisujemy je na nośnikach w postaci płyt DVD, ewentualnie drukujemy zdjęcia w kolorze. Wychwytujemy tylko sytuacje patologiczne związane z incydentami takimi jak odpalenie pirotechniki, zakłócenia porządku, regulaminu obiektu. Mamy na szczęście niewiele takich sytuacji. Mamy zdyscyplinowanych kibiców w śladowej ilości przez rok czasu, kilka pojedynczych zajść i to w głównej mierze sprawcami są kibice drużyn przyjezdnych. Przykładem takiej sytuacji może być mecz Legii Warszawa z Cracovią, odpalenie środków pirotechnicznych na trybunie. Kibic Lechii kilkukrotnie zmieniał swoje położenie na trybunie, przebrał się w inne ubranie swoich kolegów. Mimo to został wychwycony przez operatorów monitoringu, został zatrzymany natychmiast po meczu i w trybie osądzony. Kolejny przykład, mecz z Lechią Gdańsk. Kibice drużyn Lechii, Wisły wspólnie zdemolowali sektor Cracovii. Zostało zatrzymanych ponad 8 osób. Cały czas byli w zasięgu monitoringu, za wyjątkiem toalet. Między innymi mamy tutaj takiego kibica, który pojawił się z tabliczką ewakuacyjną, ze strzałką na zalaminowanym elemencie plastiku. Pomimo ostrzeżeń, jakie uzyskiwał od kolegów, został on zidentyfikowany po zakończeniu zajścia.
Jest sytuacja, macie kibica, jest decyzja, że zostanie zatrzymany. I co się wtedy dzieje?
No wtedy musimy ustalić jego położenie na trybunie, zlokalizować jego miejsce, zgrać film z zajściem, które dokonał. Jest to jakaś patologiczna sytuacja, na przykład ta pirotechnika, o której wspomniałem. Kibic zostaje sfilmowany, następnie z zapisu zostaje wykonane zdjęcie w kolorze i mamy taki portret, na podstawie którego możemy kibica zlokalizować przy wyjściu z obiektu. Zazwyczaj kibice są zatrzymywani przy opuszczaniu obiektu już poza terenem naszego stadionu. Przeprowadzamy to dyskretnie po zakończeniu meczu, przy wyjściu z obiektu.
Panie Irku, znajdujemy się w miejscu, w którym wykonywane są zdjęcia biometryczne. Mógłby pan opisać, jak to wygląda?
No, kibice tutaj muszą poddać się sfotografowaniu. Aktualnie kibic wykonuje zdjęcie biometryczne, zapisywane jest w bazie danych. Musimy zachować parametr, który pozwoli nam, aby zachować odpowiednią jakość zdjęcia. Jeżeli ten parametr nie jest prawidłowy, wtedy trzeba powtórzyć kolejny raz, zrobić zdjęcie.
I jest to operacja jednorazowa.
Operacja jednorazowa. Po zarejestrowaniu można nabywać bilety bądź to karnety już na całą rundę. W przypadku kibiców drużyny przyjezdnej również występuje użycie biometryki w postaci zrobienia zdjęcia w momencie wejścia. Każdy kibic, który przekracza bramy naszego obiektu, przechodzi przez kołowrotek, musi odbić bilet, czyli zainicjować warunek bezwzględny wejścia na ten obiekt. Dodatkowo kolejnym etapem przekroczenia bram obiektu jest zrobienie zdjęcia biometrycznego przez kamerę, naturalnego z danego dnia. I to jest również element biometryki. Jeżeli nie zrobi zdjęcia, kołowrót się nie obróci, kibic nie wejdzie tutaj na obiekt. Także każdy kibic jest tutaj zapisany w naszej bazie pod kątem wizerunku twarzy.
Panie Irku, każdy średnio sprawny młody człowiek bez problemu pokona tą barierkę i może przedostać się na stadion.
Zgadza się, jest w stanie pokonać tą barierkę bez problemu, sprawny jak również niesprawny. Natomiast do tej pory nie było ani jednego przykładu przekroczenia tej bariery podczas meczu w sposób, który mógłby wyegzekwować na karę na tej osobie. Kibice podchodzą bardzo rozsądnie do tego tematu. Jest to taki nowy trend, który powstał w WF-ie. Odchodzi się od wysokich barier, zastępuje się właśnie takimi barierami psychologicznymi w postaci niskich ogrodzeń. Tutaj kibice powinni być wyedukowani. No, działamy cały czas w kierunku edukacji kibiców. Weszliśmy również w program stewardingu. Pracujemy nad edukacją kibiców, wspieramy ich Zatrudniając stewardów. Także tutaj pole do popisu również dla innych klubów, które jednak posiadają wysokie ogrodzenia, niebezpieczne dla kibiców i mimo to bez problemu kibice demolują, forsują te ogrodzenia i jednak nie stanowi to dla nich jakiejś przeszkody. U nas jest odwrotnie, nie posiadamy wysokich płotów, wysokich barier. Jedyna ta bariera psychologiczna. Tutaj kibic podchodzi logicznie do tematu i nie podejmuje tego negatywnego działania i nie przekracza naszego ogrodzenia, mimo to, że ono jest bardzo niskie i jest w stanie to zrobić w każdej chwili. Także chciałbym zapewnić naszych kibiców, że mogą czuć się tutaj naprawdę bezpiecznie. Zapraszamy tutaj rodziny z dziećmi, które bardzo chętnie przybywają tutaj na obiekt. Bardzo chętnie przybywają również wycieczki ze szkół. Jest to stadion, podkreślam, bardzo bezpieczny. Ta mała ilość drobnych incydentów, jakie się tutaj zdarzyły przez rok czasu, może o tym poświadczyć.